Mam ultralighta, jeszcze chyba ktoś z was ma ultralighta, co nie?
Ja mam.
No bo też tak właśnie popylałeś, ale wiesz, kto pierwszy rzuci granat? Teraz?
Ja nie... Ty rzucisz, bo ja nie mam granatów.
Aha.
Losing Alpha. Securing Alpha.
Tutaj Blitz leci, czy mi się wydaje?
<laughs> Ominął. Uważaj, jeszcze jeden leci.
Dlaczego on mnie ominął? To to jakaś taryfa ulgowa dla koksów? Nie wiem.
Ale żebym blasnął najda.
Warning. Heavy casualties sustained.
Ale nas zjedli. Om, niom, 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 niom.
No mam jakiś...
Alpha lost.
No jakiś noob team pewnie.
Fajne macie ikony.
No moja najlepsza.
Nie, moja, moja. Moja była najdroższa, o może tak.
Moja kosztowała aż jeden G C.
No właśnie. Uważaj, z kim rozmawiasz.
Szybciej się nie dało, nie, Krzysiu?
Nie, bo chciałem wycelować.
Mhm. A bo ty masz M S R-a, dobra, to już lepiej sobie wyceluj w tą głowę.
Zobaczysz mi? Dostał do sto dwadzieścia dwa
Pomyślę.
dwadzieścia cztery H P ma ten, co on tam w tunelu, co stoi i pilnuje.
przecież.
Dostał banie, że tak powiem. Macie go? Jest, wchodzić. Go point, go point. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Tunelem, y, tym y, mostem zapraszam. O. Jeden, ale on patrzy. Dawać mostem. O, coś mi strzela. To nie jest to.
Weźcie, poświęćcie punkt lewo, prawo. Gdzie oni są? Okej, idę zabić dwóch. Minimum dwóch, minimum dwóch. No nie gadaj, no.
Nie! Prawie padłem.
Ten typek.
Fuck, zdjął mnie. Plecy, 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 bridge. Behind, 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 behind. Chłopaki! Góra! Gdzie tam?
Losing Alpha.
Na górze któryś jest?
Co to za czary? Tarcza w nasz tunel poleciała.
Alpha lost.
Pod naszym kurnikiem leży.
Nie no, nie ma szans wyjść. To widzicie?
Chodź górą ktoś. Chodź, osłaniam.
Dobra, to idę. Zau- zaufam ci.
Czekajcie na mnie, na górę. Idziemy razem.
Pojedźcie prawą stroną, żeby mnie nie zasłonić strzał.
Czekaj, czekaj na mnie, ja tam, ja, ja wam pomogę. I, I can help. Tak.
Tam jest dwóch, nie zdejmiesz ich naraz.
Dawaj. Chodź.
Ale wiecie o tym, że jest coś takiego jak mister Smoke?
Ale dostał za sześćdziesiąt.
Hmm.
Ale trafiłem.
Gra... Gratki, gratki, a ja znajdę ich zabiję. Nie, nie zabiję.
Sometimes fucking scan for the our tunnel or something.
Dun, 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 dun. Mam dwóch. Nasz tunel. Co my mamy zrobić, jak w naszym tunelu siedzą?
Securing Alpha.
Przydałby się Cilit Bank. Bank po brudzie.
Zabił mnie. No ja mogę M S R.
Gdzieś tarczę słyszałem.
Our top. Behind, behind.
Dawać górą. trzysta.
Behind tunnel.
Myłeś?
To już nie, już.
Behind clear.
Ale jak?
Ale cię wyjął z tej snajperki. Ale to z tych chichów to się nie...
Jest w tunelu.
Losing Alpha. Securing Alpha.
Heavy casualty.
Nie zauważył mnie, co za debil.
Bez kitu, ja to widziałem.
Ja też to widziałem. A ty włączyłeś kołka?
Tak, tak. <laughs>
A.
Debil. I przez to chyba punkt stracą. Nie, że stracą, tylko przegrają.
To, a... Tak nas cisnęli.
Ty, nie gadaj, że...
No to wygraliśmy. Oluju. Ja się muszę nauczyć snajperką.
No z M S R-em będzie ciężko.
Powiem wam tyle. To był największy fart, jaki w życiu pyknęliśmy. Teraz prze przewrąbiemy te dwie rundy, bo to jest pewne, bo mamy dużo słabszy team, ale ludzie... Dzięki temu, że ten debil mnie nie zauważył. Widzieliście to?
No.
Ja wiedziałem, na takie czemu on ci nie strzela. Ja tam chciałem już podbiegać i z pistoleta go.
Ej, on miał dokładnie laserek na mnie wycelowany, bo ja na klołku widzę lasery, co nie?
Losing Alpha.
Ja. Zabijcie go.
Nie trafiłem.
Blackout górą idzie.
Od nich czy nasz?
Zdjęty już.
Losing Alpha.
Kostek mi zasadził głowę za sto trzydzieści siedem. Stracił.
Ty, ten, ten gość jest dziwny. Z tą tarczą.
Który?
Bardzo dziwny.
Kurde, znajdę mnie zabił.
Mam go.
Szybko ktokolwiek na punkt, żeby nie wzięli.
Ja już.
Alpha lost.
Teraz my idziemy odbić ten.
Góra czysta. Dawać górą szybko.
Wszyscy są na, wszyscy, wszyscy są na dole.
Powiem, że czysta? On wiesz, jest jeden na górze.
To mnie strzelił.
Już nie wejdziemy.
A ja jestem na punkcie, spokojnie.
W tunelu, w tunelu masz snajperkę.
Dobra, mam punkt. Gdzie? Halo?
Przed tobą.
Wolę pójść tak.
Naszego tunelu pilnują, bierzesz ich tam. Dobrze.
Mam dwóch. Chodź.
Krzysiu, uważaj na snajpera.
Gdzie?
W tunelu u nich. Chyba,
Nie
Tam jest jeden.
że już, chyba, że już uciekł.
widzę.
Zabił mnie, zabił mnie.
Nie, jest.
Ale dobry jest, bo dobry ma refleks. Szybko bardzo strzela.
No jak był wcelowany w ciebie, no to.
Nie, podniósł się i wystrzelił. Albo fart. O, wezmę.
W czołku jest. Jest. Właśnie nie wychylił.
Ło, piękne to było.
Dankę szynkę?
Daj nam ściągnął.
Nazywa granat życia.
Securing Alpha.
Ej, gostek mnie zasmaży. Pomocy!
Plecy.
Pomocy!
Beach, what's up to the beach?
A, zesma...
Plecy.
Zaraz mu się Purzyk skończy, to go dojedź. Zabił cię?
Nie wiem jakim cudem.
Beach.
Bańka w nasz tunel poszła.
Pewien?
Alpha lost.
Zapuszujmy.
Securing Alpha.
Nie wiecie, gdzie oni są dokładnie?
Zaraz ci przeskanuję.
To jakbyś mógł, bo ja już tutaj jestem właśnie na plecach. Ej, ten gostek wszystko widzi z tym blakiem.
Losing Alpha.
Dole.
Alpha. Losing Alpha.
No na pewno. Krzysiu, może drugą rundę ja posnajpię, a ty sobie tam pójdź z krótką na dół, co? Lepiej, na, lepiej nam to wyjdzie.
No. No chuja, buja.
W smoku dwóch zabiłem. Bez smoka, o, powiem tak. Chodźcie na ten punkt. Jeden u nas w tunelu stoi.
Securing Alpha.
Pię-
Oh, nice.
Overtime.
Pięknie, powiem tak, pięknie rozegrane.
Gdzie oni wszyscy są? Oni wszyscy żyją, oprócz jednego, a jest sześciu u nas na punkcie.
Jeden chyba poszedł na górę z bańką.
No, bańka górą idzie.
Ale będzie spierdzielał.
Losing Alpha.
Mam cię.
Masz?
Alpha.
To wygramy, to znowu będzie lekki fart.
Nasz tunelu! Krzysiu, odwróć się! Boże.
Pistoletu nie mam szans.
Warning. Heavy casualties sustained.
Nie mam judge'a.
Ja pierdzielę.
Losing Alpha.
Ten gość.
Już była szansa to, za to zakończyć, no. U nas tylko jed jeden tunelu pilnuje.
Poświeci ktoś tunel? Tylko tam?
Masz.
Tylko tam?
Tak, tak, tylko tam.
Teraz snajper nie trafił.
No, no ktoś mi wyszedł.
Alpha lost.
No, zabił mnie przez...
Ja nie wiem, co ten gostek zrobił, że cię zabił, Purzyk.
To oni już byli wcelowani we mnie, bo ktoś mnie poświetlił.
Ale snajper cię chyba zabił, czy nie?
Nie, stajpa. Bodajże.
Bańka nasza.
To ładujemy się.
Ja lecę górą.
Co, ale kryta dostałem.
No nie puszuję.
Securing Alpha.
To jednak nie kryt.
Overtime.
Ależ mecz zacięty.
O, smaży, zasmaży mnie.
Mam smażenie.
Alpha secured.
Snajperem jest niemożliwe.
Patrzcie, ile ja punktów naciorałem.
Tylko jeden.
A ile ja?
Dobra, chyba mamy to. A teraz się dobrze skampić i tyle. Lecę. Mam ich spawna, że tak powiem. Latać to mam ich.
Mamy to.
G G. Ładnie, ładnie.
Ja chcę platynę.
Co ci ta platyna da?